Czcigodny księże proboszczu Wacławie, drodzy siostry i bracia, drugi dzień rekolekcji gromadzi nas wokół świętego Józefa. Wczoraj mówiłem o świętym Józefie jako o człowieku ciszy. To trudne zadanie. Trzeba mówić o ciszy, a cisza jest zaprzeczeniem mówienia. Ale próbowałem nakreślić pewne rysy z życia świętego Józefa, opierając się na Słowie Bożym, na Ewangelii i opierając się na wyobraźni polskiego pisarza Jana Dobraczyńskiego z jego powieści o świętym Józefie zatytułowanej Cień Ojca. Bardziej niż w rozmowach Bóg przemawia w ciszy. Kto w sercu swym zamilknie, zaraz go usłyszy. To słowa Adama Mickiewicza. I jeszcze chciałem przypomnieć dwa wczorajsze cytaty. Bądź błogosławiony, wieczny Panie, Władco Wszechświata, za to, że zsyłasz swemu ludowi ciszę, abyśmy mogli myśleć o Tobie i czuć Twoją wolę. Józef kochał ciszę, w której wolno, niby drzewo, dojrzewa myśl. Cisza to spotkanie z Bogiem, cisza to także dojrzewanie człowieka. Gdy wchodzę do wody, ona powoli ogarnia moje ciało, wlewa się we wszystkie zakamarki. Podobnie cisza, ale głębiej wlewa się również do wnętrza, cała wypełnia. W takiej ciszy może być Bóg. Dzisiejsze spotkanie zatytułowałem Święty Józef, orędownik skuteczny. Święty Józef został cieniem Ojca, jak to wczoraj podkreśliłem, cieniem Ojca Przedwiecznego.
Teraz wychodzi z cienia. Ten, który otrzymał od Boga Ojca niezwykłe zadanie, aby strzec, wychować Syna Bożego, z tego zadania się wywiązał. Choć pozostał ukryty, niewidoczny, jest skuteczny w działaniu. Papież Franciszek, którego list apostolski inauguruje rok świętego Józefa od 8 grudnia 2020 do 8 grudnia 2021, przyznaje się do szczególnej więzi z tym świętym. Inauguracja jego pontyfikatu miała miejsce we wspomnienie świętego Józefa 19 marca 2013 roku. Przytoczę teraz mocne świadectwo papieża, którym się podzielił z zakonnikami. Papież Franciszek mówił: od ponad 40 lat codziennie <clears throat> odmawiam modlitwę, którą znalazłem w starym francuskim modlitewniku. Mówi o świętym Józefie, którego moc wie, jak uczynić rzeczy niemożliwe możliwymi. <clears throat> Nigdy mi niczego nie odmówił. Tyle świadectwo papieża. Wiemy skądinąd z różnych fotografii, zdjęć, że na biurku papieża, biurku, przy którym pracuje, stoi figurka świętego Józefa z dzieciątkiem. Dzieciątko stoi obok świętego Józefa. Józef w prawej ręce trzyma narzędzie ciesielskie, narzędzie stolarskie, natomiast lewą rękę kładzie na ramię Jezusowi, który jak to dziecko zadziera buzię i jest cały wpatrzony w świętego Józefa. Papież Franciszek ma zwyczaj wieczorem wkładać pod tę figurę najważniejsze intencje dnia. To jest ta prośba o wstawiennictwo świętego Józefa. Papież także daje świadectwo, że święty Józef zawsze skutecznie wyprasza te intencje, z którymi się do niego zwraca.
A teraz czas na własne świadectwo. Gdy zapadła decyzja o budowie kościoła w Łubiance, uświadomiłem sobie, że jako kapłan nie jestem fachowcem od budowania. Nie posiadam takiego wykształcenia ani kwalifikacji. Pewne doświadczenie zdobyłem, gdy zadanie to wykonywał mój proboszcz, ksiądz Mirosław Owczarek, który w minionym tygodniu odszedł do Pana, którego też polecamy Bożemu Miłosierdziu. Towarzyszyłem w tej budowie wówczas, przyglądając się i wspierając. Dojrzewałem wewnętrznie, jak biblijny Jonasz, aby się od tego zadania nie uchylać, aby je podjąć. Miałem świadomość, że jeżeli zdam się na własne siły, zadanie przekroczy moje możliwości i umiejętności. Idźcie do Józefa, usłyszałem. Postanowiłem zwrócić się do Józefa. Był on cieślą. To jest zawód związany z budownictwem. Niektórzy mówią, że ówczesny cieśla był jak współczesny architekt. Józef Cieśla, który był dobrym rzemieślnikiem, pewnie, myślałem, przygotowywał wiele elementów do budowy i wyposażenia każdego nowo budującego się domu w Nazarecie. A może budował i całe domy w Nazarecie. A więc to ktoś, kto może mi z wysoka pomóc. Doświadczam prowadzenia. Święty Józef pochyla się nade mną, nad budową kościoła, czuwa nad podejmowanymi decyzjami, nad wyborem fachowców, którzy kontynuują pracę kolejnymi etapami pracy. Papież Franciszek stawia świętego Józefa za wzór pracowitości. Pisze: święty Józef był cieślą, który uczciwie pracował, aby zapewnić utrzymanie swojej rodzinie. Od niego Jezus uczył się wartości, godności i radości tego, co to znaczy spożywać chleb, który jest owocem własnej pracy. Te słowa pochodzą z listu apostolskiego Patris Corde, który już wspominałem, papież wydał na inaugurację roku świętego Józefa.
A więc zacząłem systematycznie modlić się do świętego Józefa. Prosiłem za budowę kościoła, która mnie czekała, o dobry wybór architekta, ekip budowlanych, chętną pomoc parafian, o wsparcie finansowe, o to, aby budowa kościoła materialnego była okazją budowania kościoła duchowego, aby przyniosła duchowe owoce. Miałem długą listę spraw. Modliłem się każdego dnia, codziennie wraz z modlitwą poranną, jutrznią odmawiałem i odmawiam litanię do świętego Józefa oraz modlitwę do patrona kościoła, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Odnajduję wiele świadectw skutecznego przyzywania wstawiennictwa świętego Józefa, opowiada siostra Dorota Augustianka. Na początku lat 90. klasztor odzyskał zagrabione przez komunistów przedszkole. Budynek był w ruinie, bez ogrzewania. Tak było w wielu miejscach naszej ojczyzny. Taka była rzeczywistość po 40 latach komuny. Bardzo podobnie zresztą, jak to wiemy, było w pobliskim Zamku Bierzgłowskim, gdzie dziś znajduje się Diecezjalne Centrum Kultury. Średniowieczny budynek krzyżackiego zamku był bez dachu, praktycznie ruina. Remont wymagał wielkich umiejętności w organizacji, sporych nakładów finansowych. Do zamku Bóg podesłał księdza Mariana Szańcę wówczas, inżyniera budownictwa na emeryturze, spóźnione powołanie kapłańskie. Mianowany przez księdza biskupa zabiegał o zamek, zdobył środki, odbudował go, ocalił dla następnego pokolenia. A więc w tym klasztorze Augustianek pracę, czas, zaangażowanie ofiarowały same siostry. Pozostał problem finansów. Siostry modliły się za wstawiennictwem świętego Józefa. Któregoś dnia przy furcie domu zakonnego zjawił się mężczyzna. Nie był dotychczas znany. Wręczył kopertę. Była zaadresowana imieniem siostry odpowiedzialnej za przedszkole. Wręczył kopertę i odszedł. W kopercie była znaczna suma. Po przeliczeniu okazało się, że było dokładnie tyle, ile potrzeba do ukończenia prac.
Święty Józef był cichym patronem codzienności. Prosimy go o wstawiennictwo, gdy je uzyskujemy, nawet nie zauważamy. W dyskrecji działa Bóg i jego sługa, święty Józef. Człowiek nie zawsze chce się ukrywać. Lubi, aby zauważono jego działanie. Święty Józef milczy i działa. Skutecznie działa. Pewna wdowa, która miała piątkę dzieci, przeżyła duże trudności materialne. Któregoś dnia w domu nie pozostawało właściwie nic do jedzenia. Nie było chleba, ani mąki, ani nawet jednego jajka. Kobieta prosi swoje dzieci, aby modliły się o pomoc, szczególnie przez wstawiennictwo świętego Józefa, który, jak powiedziała do dzieci, jest bogaty. Jeden z synów w drodze do szkoły, a wędrował głodny, wstąpił do kościoła. Klęknął i w prostocie dziecka na cały głos modli się. Święty Józefie, który jesteś taki bogaty, pomóż naszej biednej rodzinie. Dziś nie mamy nawet kromki chleba. Gdy wrócił ze szkoły, w domu były wszystkie niezbędne produkty i jeszcze wiele innych. Zapytał, jak to się stało? Matka odpowiedziała, pewna kobieta przyniosła. Przypadkiem usłyszała twoją ranną modlitwę w kościele. Święty Józef się nią posłużył. Też chciałbym zostać posłańcem świętego Józefa, jak owa kobieta. Papież Franciszek określa świętego Józefa ojcem czułym. Pisze, Jezus widział w świętym Józefie czułość Boga. Jak się lituje ojciec nad synami, <clears throat> tak Pan się lituje nad tymi, którzy się go boją. Także przez niepokój Józefa przenika wola Boga, jego historia, jego plan. W ten sposób Józef uczy nas, że posiadanie wiary w Boga obejmuje również wiarę, że może On działać także przez nasze lęki, nasze ułomności, nasze słabości. Uczy nas także, że pośród życiowych burz nie powinniśmy bać się oddać Bogu ster naszej łodzi życia. Czasami chcielibyśmy mieć wszystko pod kontrolą, ale On zawsze ma szersze spojrzenie. Tyle słowa papieża Franciszka z listu apostolskiego Patris Corde. Skuteczność świętego Józefa, o której mówimy, których dowodów mamy aż nadto, odnosi się nie tylko do kolejnych dni życia, ale również do dnia śmierci. W litanii do świętego Józefa nieomal ostatnie wezwanie brzmi: patronie umierających, módl się za nami. Czasami stawiamy sobie pytanie, kiedy zmarł święty Józef? Ewangelie nic o tym fakcie nie mówią, ale jednak uważnie odczytujemy i rozważamy Ewangelię, możemy uzyskać pomoc w odpowiedzi. Śmierć świętego Józefa nastąpiła na pewno przez rozpoczęcie publicznej działalności Jezusa. Jednym z pierwszych wydarzeń publicznej działalności jest zaproszenie i obecność Jezusa na weselu w Kanie Galilejskiej. Była tam zaproszona również matka Jezusa. To dzięki jej wstawiennictwu Jezus dokonał pierwszego cudu. Przemienił wodę w wino. Nie ma żadnej wzmianki obecności Józefa. Gdyby żył, z pewnością byłby również zaproszony na wesele. Mamy także inne opisy. Gdy Jezus wobec zgromadzonych uczniów wygłasza naukę, ktoś informuje go, że szuka go jego matka i jego bracia. Pan Jezus odpowiada: moją matką i moimi braćmi <clears throat> są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. O świętym Józefie nie ma już wzmianki. Z pewnością już nie żył. Jeszcze jeden obraz Ewangelii. Wiszący na krzyżu Jezus zwraca się do matki i do świętego Jana. Oto matka twoja, oto syn twój. Powierza opiece świętego Jana Maryję. Gdyby święty Józef żył, nie musiałby tego czynić. Józef był cudownym opiekunem. Pokazałem to wczoraj, obrazując dramatyczną ucieczką do Egiptu przed Herodem, przed jego siepaczami.
W ostatnich chwilach w ostatnich chwilach życia przy świętym Józefie z pewnością byli obecni Maryja i Jezus. W tym najświętszym towarzystwie, jeżeli tak można powiedzieć, miał najpiękniejszą śmierć. Dlaczego? Bo umierał w bliskości Jezusa i Maryi. Może dlatego właśnie jest patronem dobrej śmierci. Święty Alfons Maria Liguori mówi: jego syn Jezus i jego małżonka Maryja stanęli u boku jego ubogiego łoża i tak pocieszony ich zaszczytną obecnością w niebiańskim spokoju odszedł z tego nędznego życia. Jakżeby mogła być gorzką dla niego śmierć, skoro umierał w ramionach życia. Słowa, które chciałbym jeszcze raz powtórzyć. Jakżeby mogła być śmierć dla tego, kto umiera w ramionach życia. Jezus to życie, to tryumf życia. Jezus jest zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy w Jezusa i Jemu ufa, staje po stronie życia, głosi zwycięstwo życia nad śmiercią. Jest zawsze za życiem. Śmierć jest przejściem na stronę życia. Pozwólcie, że dzisiejsze rozważanie zakończę modlitwą. Klęknijcie. Modlitwa o dobrą śmierć za wstawiennictwem świętego Józefa. Święty Józefie, pociecho cierpiących i umierających, mój dobry Ojcze, Ty otrzymałeś dar przebywania na ziemi aż do końca swoich dni w towarzystwie Jezusa i Jego Matki i zasłużyłeś na tę łaskę, że umarłeś w ich objęciach. Proszę Cię, niech Twoje wstawiennictwo wyjedna mi łaskę dobrej śmierci, abym podobnie jak Ty oddał swego ducha Przy Jezusie i Maryi. W ciągu ziemskiego życia bądź mi wzorem i pomocą, aby w godzinie śmierci ze świadomością dobrze wypełnionego powołania, z czystym sercem i w pokoju wszedł na spotkanie z Ojcem. Amen.